Dzień dobry, szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo, bardzo, jeszcze raz bardzo serdecznie Was witam ten wtorek, szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, w ostatni dzień przed rozpoczęciem Wielkiego Postu. No, to dziś jeszcze postu nie ma. Yy, ale słowo jest jak najbardziej już przygotowujące nas na Wielki Post, na okres przygotowania do Paschy. Pan Jezus dziś przypomina Kościołowi, przypomina nam: uważajcie, strzeżcie się kwasu faryzeuszów i kwasu Heroda. Jezusowi chodzi o to, żebyśmy strzegli się takiej postawy hipokryzji, jakiegoś takiej dwulicowości, z jednej strony takiego zewnętrznego ułożenia, choć serce jest zgniłe. Żebyśmy bronili siebie, swój umysł, swoje serce, swoje uczucia od różnego rodzaju zawiści, rywalizacji, takiego podkreślania siebie. Jezus przed tym nas ostrzega, bo to prowadzi do zniszczenia. Faryzeusze byli blisko tego, co religijne, blisko tradycji, blisko prawa, zachowywali to prawo, ale nie rozpoznali Jezusa, nie rozpoznali tego, który najbardziej kocha, tego, który ukazuje prawdziwe oblicze Boga. Herod no, miał władzę na papierze, miał pieniądze, ludzie się go bali, ale czy on był szczęśliwym człowiekiem? Właśnie te postawy faryzejskie i takie na wzór Heroda niszczą życie. Pan Jezus chce zachować nas od tego i dlatego mówi: uważajcie, strzeżcie się. To znaczy zacznijcie świadomie żyć, zacznijcie badać swoje serce, zacznijcie badać swoje emocje. I dlatego Kościół da nam od jutra Wielki Post. To nie okres rozpamiętywania męki pańskiej, ale czas zatrzymania, czas nawrócenia, czas takiego rewidowania swojego życia. Może to będzie takie postanowienie wielkopostne? Uważajcie, strzeżcie się kwasu faryzeuszów i kwasu Heroda.
No, to z tym słowem was zostawiam. Życzę wam dobrego dnia. Uważajcie, kochajcie Boga i przyjmujcie Jego błogosławieństwo. I takie zadanie dałbym, które może wprost nie wynika z tego słowa, ale proś dziś Ducha Świętego o to, by dał ci łaskę dobrego przeżycia okresu Wielkiego Postu. To jest dzisiejszy dzień. O to się trzeba modlić. Jednocześnie uważając i zachowując się w dystansie do tego wszystkiego, co jest kwasem, co niszczy nasze życie. Pozdrawiam i zapraszam jutro rano.